W niedzielę na piłkarskim boisku ośrodka sportowego B T S Rekord w Cygańskim Lesie rozegrano tradycyjny turniej oldbojów w piłce nożnej Beskidy dwa tysiące trzynaście. W zmaganiach sportowych udział wzięły zespoły Zagłębia Sosnowiec, Orłów Zaolzia, G L K S Wilkowice i T S Bielskie Orły. Turniej stanowił sportową oprawę dla niezwykłego wydarzenia, którym był benefis Eugeniusza Kulika, znakomitego przed laty piłkarza, następnie szkoleniowca B K S Stal, a obecnie trenera, koordynatora Beskidzkiego Związku Piłki Nożnej.
Wspaniała postać yy, beskidzkiego, bielskiego sportu, wspaniały człowiek, nasz kolega, znakomita osobowość, przy tym skromny, uczciwy i solidny człowiek. Człowiek, który był według mojej oceny najlepszym piłkarzem w historii naszego miasta. Wiem, że był i Młynarczyk w B K S-ie i wielu innych na reprezentacji Polski, ale dla mnie Eugeniusz Kulik i te jego wspaniałe rzuty wolne. Cała, cały stadion krzyczał na Rychlińskiego w latach siedemdziesiątych. Już za chwilę, za chwileczkę Kulik strzeli pod poprzeczkę i tak było. Szło okienko i zwycięstwo drużyny B K S-u.
Eugeniusz Kulik, który całkiem niedawno obchodził sześćdziesiąte dziewiąte urodziny, to chłopak ze Śląska, wychowanek klubu Beldon Katowice. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku z Ruchem Chorzów zdobył Mistrzostwo Polski.
Przyjechałem do Bielska w sześćdziesiątym ósmym roku. W sześćdziesiątym dziewiątym roku zaczęliśmy grać mecze w lidze okręgowej i tak z rok po roku po awansach było, że mogliśmy się dostać aż do pierwszej ligi, ówczesnej pierwszej ligi. No co wtedy, co wtedy było o tyle znamienne, że na pewno chodziło więcej ludzi na mecze te nasze B K S-owskie, jak teraz z Ligi Ekstraklasy.
Fantastyczne były mecze na stadionie Rychlińskiego, gdzie zasiadało dwadzieścia tysięcy ludzi. Wszyscy byli bardzo podekscytowani.
Był pan mistrzem egzekwowania rzutów wolnych.
A udało mi się, udało mi się strzelać, bo się wtedy może i trochę inaczej trenowało, więc, więc proponuję tak trochę może z żartu, <laughs> żeby w klubach też był trener od rzutów wolnych.
To jest dawnych wspomnień czar dzisiejszy, dzisiejszy benefis Eugeniusza Kulika. Wspaniałego człowieka, dzisiaj organizatora y, życia sportowego w naszym mieście, organizatora piłkarskich y, y, turniejów dla dzieci.
Szacownego jubilata uhonorowano w iście królewskim stylu, sadzając na tronie, koronując i wręczając królewskie berło zwieńczone piłką nożną. Czuje się pan jak król bielskiej piłki nożnej?
Przepraszam bardzo, nie, ja się, ja się urodziłem na Śląsku, tam takich królów nie ma.
Działacze sportowi, prezesi klubów, w tym B K S Stal i B T S Rekord, złożyli jubilatowi gratulacje oraz wręczyli pamiątkowe dyplomy i statuetki. Na turnieju pojawił się sam Antoni Piechniczek.
Doktor Kazimirowicz, znany lekarz z Bielska-Białej, poprosił, poprosił pana Eugeniusza Kulika o przyjście do B K S-u. No i w siedemdziesiątych latach razem z panem Piechniczkiem prowadził drużynę B K S-u.
Myśmy z panem Piechniczkiem grali w Ruchu, potem jako Trener prowadzący B K S Piechniczek, to ja byłem zawodnikiem, więc uczyłem się z tego, z tego, yy, od tego pana trenera. No i potem się drogi nasze rozeszły. Pan Piechniczek poszedł do Odry Opole. No i tak się zaczęła moja kariera prawie że trenerska w B K S-ie.
Drużyna była na Ekstraklasę, ale pewne względy polityczne nie dopuszczały do tego, żeby Bielska była Ekstraklasa. Wtedy awansowały po tych barażach G K S Katowice, innym razem G K S Tychy. No dopiero przyszły lata przed, dwu, przed dwóch lat, kiedy mamy swojego reprezentanta w Ekstraklasie.
Na tą ekstraklasę musieliśmy czekać chyba od tych czasów ponad czterdzieści lat. Jak pan to wszystko przyjął, kiedy Podbeskidzie awansowało? Jest pan kibicem? Jak pan odbiera to wszystko, co się dzieje z tą drużyną?
Też się ucieszyłem, że drużyna nasza z Bielska, z Podbeskidzia występuje w Ekstraklasie. Także kibice, kibice i, i ludność nasza, naszego miasta może oglądać najlepsze drużyny w kraju. Więc to nie jest znowu takie, że to jest sukces tylko, tylko sportowy, ale i medialny, polityczny. Chciałbym, żeby tak to trwało dłużej.
Czyli kibicuje pan Podbeskidziu oczywiście.
No a cóż mam robić? To jest drużyna z naszego miasta.
Ale jest pan bardziej sercem dalej przy B K S-ie, jak to wygląda?
No mnie, jak mnie przesadzono z Katowic do Bielska, jeszcze w ówczesnym województwie bielskim, więc zostaje, że będę kibicował za drużynami z Bielska, a szczególnie za B K S-em, bo tam na nowo się narodziłem w sporcie.
Zapytam, co pan sądzi o tym pomyśle połączenia drużyny Podbeskidzia z piłkarską drużyną B K S?
No jest to może o tyle niezręczne, bo mam nadzieję, że, że w mieście stuosiemdziesięciotysięcznym powinny być, powinny być różne kluby, a szczególnie nic nikomu nie przeszkadza, że Podbeskidzie gra w Ekstraklasie, a o mało co B K S nie dotarł do drugiej ligi. I to jest przynajmniej jakieś przetarcie dla zawodników, tych młodszych, tych starających się o Ekstraklasę, żeby ich bliżej widzieć, żeby przeskoczyli tylko z boiska na boisko i graliby w Ekstraklasie.
Obserwując z królewskiego tronu turniej młodszych kolegów, Eugeniusz Kulik był świadkiem wielu ciekawych akcji.
Szczególnie chciałem podziękować za tę uroczystość doktorowi Wojciechowskiemu, prezesowi Bielskich Orłów i Urzędowi Miejskiemu, jak i wszystkim znajomym z B K S-u, sportowcom i wszystkim starszym czy młodszym kolegom.
Eugeniusz Kulik był założycielem, jednym z założycieli Bielskich Orłów. Jak wiemy, że Ryszard Radwan podał myśl, naczelnik sportu bielskiego, żeby założyć Bielskie Orły. Ja od czternastu, właściwie piętnastu już lat jestem prezesem Bielskich Orłów. Staramy się Kontynuować swoją przygodę z piłką, grać na turniejach. Tydzień temu wygraliśmy turniej w Czechach. Wczoraj zawodnicy przywieźli brązowy trzecie miejsce z turnieju w Knurowie. Chciałbym powiedzieć, że te dwa ostatnie turnieje w Czechach i wczorajszy w Knurowie chcę dedykować Wiesławowi Wachowi, naszemu koledze, który uległ, który zachorował ciężko. Teraz przychodzi okres rehabilitacji. Wiesiu, jesteśmy z tobą.
Zagłębie Sosnowiec na czele z Waldemarem Adamczykiem, mającym na swoim koncie występy w reprezentacji Polski, zaprezentowało wysoką formę, wysoko wygrywając wszystkie spotkania trzy do jeden z Orłami Zaolzia, cztery do zera z G L K S Wilkowice i trzy do zera z Bielskimi Orłami. W meczu, którego stawką było drugie miejsce, Orły Zaolzia po zwycięstwie jeden do zera z Bielskimi Orłami pokonały jeden do zera G L K S Wilkowice, który także okazał się lepszy jeden do zera od Bielskich Orłów. Gospodarzom przypadło więc odebrać puchar za czwarte miejsce. Być może przyczyniły się do tego trudy rozegranego dzień wcześniej turnieju w Knurowie. Na zakończenie turnieju zespoły odebrały puchary, a najlepsi zawodnicy indywidualne nagrody. Najlepsi piłkarze turnieju to Rafał Berliński z Zagłębia Sosnowiec, Norbert Barczok z Orłów Zaolzia, Krzysztof Bąk z G L K S Katowice i Paweł Baron z Bielskich Orłów.